Okej. Dobra. Jesteśmy gotowi do jazdy.
Dzień dobry. Witajcie i dzisiaj jest ten dzień. Jest 6 rano i plan jest taki, żeby wyjechać o 8, no i lecieć w stronę Chorwacji. Jak widzicie, tu mam rozłożone wszystkie moje graty i udało mi się spakować 3 torby plus drobna wiązka. Ruszamy o 8. Mogłem wyjechać wcześniej, ale chciałem się jeszcze z Helgą pożegnać. Ale i tak wszystko wyjdzie w praniu. Gdzie dojadę, jak dojadę, to zobaczymy. Teraz kawa.
Właśnie byłem w drogerii, zapomniałem sztyftu. Tak pod pachy i baterię do Apple Taga, żeby mieć przy kluczach w razie czego. Dobra, to co, lecimy. Autostrada, kierunek Norymberga, Monachium, Salzburg i potem w dół do Słowenii.
Jest to, jak tu pachnie teraz. Te łąki. Bardzo, bardzo. Na motocyklu to szczególnie czuć. No i takie widoki, proszę ja państwa.
Okej, kolejne tankowanie, tym razem za trochę lepsze pieniądze. Euro 79 chyba? Euro 72. O, tu już jest ciepło, zaczynam się topić. Nie jest źle, no ale to jest granica Chorwacji. A ja muszę zjechać na dół trochę w Istrii. Rozpiąłem kurtkę, bo to już naprawdę zaczyna się ciepło. Jest 28.
35 stopni i permanentne manewrowanie. Tu jest jakiś zator konkretny. Nie stoimy, jedziemy, ale to słońce już zaczyna mi dawać ostro po dupie. Jechaliśmy ze Słowenii. Wybrałem już camping, do którego chcę dojechać. Dzwoniłem, nikt nie odbierał, więc po prostu jadę w tamtą stronę. Myślę, że coś się znajdzie. Zostało mi 73 km. Pogoda jest świetna. Ciepło? Trochę ciepło, ale jeszcze się nie gotuje. No ale ta droga, ten ostatni odcinek do Chorwacji ze Słowenii jest super kręty, jak tu widzicie. No ale ja też mam terenowe opony, nie chcę za bardzo szaleć, chociaż widzę, że ten środek jest trochę zaolejowany. No delikatnie się jadę, bez szaleństw, żeby się nie wyglebić. Jest 19:30, camping przede mną. Zobaczymy, czy mają miejsce. Chodzi tylko o to, żeby przenocować. Teraz muszę tutaj to ogarnąć. Dobra, wyłączę, bo ludzie nie chcą być nagrywani.
Wrzucam w tej chwili kilka kadrów z oficjalnej strony kampingu, ponieważ tak jak wspomniałem na początku i jak jest w tytule, jest to kamping dla naturystów. No i nagrywanie, filmowanie jest zabronione. Znalazłem jednak moment, gdzie nie było nikogo dookoła i nagrałem wam kilka kadrów z tego, w którym miejscu się rozbiłem i jak to wyglądało. Ja zajmowałem bardzo zalesione miejsce z dala od plaży, ale jednak była możliwość wjechania motocyklem, no i było bardzo dużo miejsca. Następnego dnia, skoro świt, najciszej jak tylko mogłem, zacząłem się pakować i przygotowywać do dalszej drogi. Kawa, toaleta i powoli, powoli, żeby nie obudzić sąsiadów, pakowanie.
Jest 6 rano, nie chcę za głośno mówić, ponieważ wszyscy śpią. Pora się zbierać i zacząć jechać. Fajnie byłoby zostać, ale no, trasa.
Pakowanie zajęło około godziny i byłem gotowy do drogi.
Jadę tylko w okularach. Jedziemy do pierwszego punktu ACT. Strasznie ciepło, aż żal było się ubierać. Jak będzie jakiś sklep, prawdopodobnie Konzum, musimy się zatrzymać. Ja muszę kupić wodę, coś słodkiego do picia. Jest 25 stopni, 7:30. Gdzie tu się wjeżdża? O, tutaj po prawej.
Dobra, staniemy w cieniu. Rękawiczki zostawię, ale kask zabiorę. Jest super ciepło. Sorry, mówię do mikrofonu w kasku. Stąd się tak nachylam. W Konzumie była klima i było super. A tu jest gigantycznie ciepło. Tutaj już na tą trasę i zaczęło się bardzo sympatycznie. Jest szuterek, właściwie to są kamienie. No jak na razie tak to wygląda. Dużo kamienistej drogi. Dużo szutru miejscami, bardzo dużo. Trzeba zwolnić, bo on jest taki luźny i trochę tak jak w piasku. Jedynie co to temperatura może trochę przeszkadzać, bo no nie można się rozpędzić, a jednak nieco piecze mnie w plecy. Skończyły się szutry te głębokie takie, a zaczęły się te leśne drogi, co jest też fajne, bo można jechać szybciej w tych zacienieniach, jest trochę odpoczynek. Tutaj leci główna autostrada ze Słowenii do Chorwacji na południe. No a my jedziemy sobie właśnie tym kanałem. Niesamowite. Jeszcze coś tu budują. Bardzo ładnie tu ten odcinek. Ale muszę stanąć gdzieś. Wszystko się trzyma. O, bateria już zdycha. Kurde, dobra, to ją wymienię przy okazji. Ale poza tym jest elegancko. No i tym sposobem zrobiło się combo, bo chłopaki też jadą ACT. Więc no, pojadę za nimi. Oni jadą szybko, a ja czasem po prostu chcę zwolnić, jechać swoim tempem i tam mieć takie swobodę, jak się chce zatrzymać, to zrobić zdjęcie i tak dalej. Piękne tu są okoliczności przyrody.
Po przejechaniu pierwszego etapu ACT postanowiłem zrobić mały przystanek, żeby uzupełnić zapasy. Zmierzając w stronę Decathlonu, miałem nadzieję znaleźć jakiś porządny ręcznik i kilka paczek jedzenia liofilizowanego, które zawsze ratuje w trasie. Zakupy poszły szybko i sprawnie, choć w głowie miałem już kolejny punkt podróży. Wyspę Krk, gdzie planowałem zatrzymać się na kampingu. Dotarłem tam późnym popołudniem, zmęczony upałem i długą trasą. Kamping okazał się niestety znacznie mniejszy niż się spodziewałem, a do tego kompletnie nieosłonięty od palącego słońca. Cień był na wagę złota, a jego brak dawał się we znaki coraz bardziej. Z każdym ruchem czułem narastające zmęczenie. Co wydarzyło się dalej, to już w kolejnym odcinku.